Cześć, dzień dobry. Dziś opowiem Wam o oczyszczaniu energetycznym, o oczyszczaniu takim za pomocą narzędzi i nie tylko narzędzi. Dziś nie będzie o gotowaniu, bo jakby podczas jednego odcinka mówiłam o tym, że oczyszczam się przed każdym gotowaniem, oczyszczam przestrzeń, w której gotuję, no i obiecałam, że coś o tym opowiem. Dziś będziemy mówić o tym, jak się oczyszczać, kiedy nie masz narzędzi typu palo santo, czy szałwia, czy nie wiem, czy nawet świeczka. I mam nadzieję, że coś tam z tego wyniesiecie. Jeśli nie, to nie. Słuchajcie, jeśli Wam się w ogóle nie podoba temat, to nie musicie tego oglądać, macie wolną wolę i takie tam. Jeśli Wam się podoba, to fajnie, będzie miło mi, jak dostanę okejkę w górę, jak mnie zasubskrybujecie i w ogóle no po prostu będzie miło. Dajcie mi znać, czy w ogóle robić takie materiały na temat kadzideł, czy wrócić do garów. To kochani, wymieniam narzędzia, które tutaj mam ze sobą. To są, jakby dzielimy tę część filmu na narzędzia, które mamy i narzędzia, które mamy w sobie lub możemy mieć jakby łatwiejszym sposobem i nie używając dymu. Pierwszą rzeczą, którą chciałam Wam przedstawić, to jest palo santo. Jest to drewno z Peru, które jest sprowadzane legalnie z firmy Sacred Smoke, to jest drewno. Podkreślam tą legalność, bo chciałam Wam powiedzieć, że sprowadzenie drewna to nie jest taka prosta rzecz. Bardzo dużo chodzi słuchów o tym, że drzewo może być, że jakieś nielegalne wycinki, że jest pod ochroną i takie tam. Owszem, tak bywa. Są trzy rodzaje palo santo, palo anto, palo alto, palo blanco i właśnie takie palo santo. Jedno z nich jest takim najświętszym drzewem, które ma jakby rzadszą hodowlę i faktycznie gdzieś tam to już jest chronione przez mieszkańców. A takie drzewa to są regulowane hodowle, ono jest legalnie tu przewiezione i jakby nie bójcie się, możecie to kupować, one są nasadzane na nowo. Takie drzewo, żeby w ogóle miało swoją moc, musi upaść, w sensie upaść, samo umiera, odleżyć musi od 5 nawet do 25 lat, żeby wydzielić żywicę. Ono pachnie też czasem taką, ma piękny zapach, ale pachnie też taką terpentyną trochę, ale to jest naturalna rzecz, naturalny jakby element tej żywicy, ten terpen, czy jak to tam się nazywa. Szałwia. Szałwię mamy ze Stanów, szałwię palili Indianie. Ci Indianie nie inkascy w Ameryce Południowej, tylko ci Indianie z Ameryki Północnej. Wierzono właśnie przy paleniu szałwi, że z jej dymem idą prośby do Stwórcy, do tam wielkich przodków, do No do tego, w co się wierzy. Teraz, tak mówię też już współcześnie. O, mam jeszcze w ogóle, wracając do Peru, mam, tu jest tytoń, tytoń amazoński, zwany mapacho. Szamani często podczas ceremonii jarają to i dmuchają ci tutaj w trzecie oko, tym też oczyszczając przestrzeń. Jest wiele ceremonii, rytuałów tytoniowych, <clears throat> też mających na celu oczyszczanie, ale o tym może kiedy indziej. Mamy kadzidła z Indii, bardzo popularne, słuchajcie, o to jest, nawet ma marihuanę na sobie, słuchajcie. Nag champa to takie najbardziej popularne kadzidło. Mamy też no, różne rodzaje, słuchajcie, szałwi, mamy kadzidła w płynie, tu takie nasze polskie, to o nich mówiłam też w poprzednim filmie, gdy gotowałam, gdy okadzałam się przed jedzeniem. Tu są, mam jakieś też z Peru przywiezione kadzidła, tu jest na dinero, na pieniądze, tu jest na coś innego, nie wiem, nie mam nazwy, a to jest na przykład kopal. Kopal to są takie patyczki, jest ich 6. Kopal palimy w intencji odcięcia się od tego, co nam nie służy. Kopal palimy, gdy na przykład ktoś nam odejdzie, to palimy w intencji odprowadzenia duszy do nieba. Wracając jeszcze do tego, czym się pali w kościele, to jest chyba trybularz i na przykład też są różne historie z tym kadzeniem, ale kościelnym, mam na myśli kościół katolicki, ale jakby intencje są te same, modlitwy wznoszone do Boga, oczyszczanie też, jesteśmy na ceremonii w kościele typu msza i jakby oczyszczamy tym dymem przestrzeń, zbieramy to z ludzi, łapiemy te modlitwy i z dymem puszczamy je do Boga, do nieba. Podkreślam to z kościołem, ponieważ wielu moich znajomych wierzących, no jakby gdy im proponuję albo chcę przynieść w prezencie palo santo, że mówię takie dzięki, ale ja to nie używam, wiecie, to nie są narzędzia szatana, to są <laughs> narzędzia natury i natura nam daje te rzeczy, więc jakby nie ma się czego bać. Chciałam jeszcze powiedzieć, że te rzeczy, które Wam tu pokazałam, są sprowadzane głównie, oprócz kadzideł słowiańskich, Agi. Są sprowadzane, a tak naprawdę my mamy pod własnym nosem pełno możliwości, mamy pełno roślin, mamy bylice, mamy wrotycz, mamy... O Boże, zapomniałam słów. Mamy pełno roślin, które rosną, nie wiem, tu nawet wyjdziemy sobie przed blok i możemy coś znaleźć. Wystarczy je osuszyć. Ważne jest, żeby dobrze je osuszyć, w sensie, żeby też nie zbić ich, stworzyć sobie takie miotełki, jak tutaj mam akurat z szałwi. Wiecie, możecie to sami sobie wszystko zrobić w domu i wysuszyć dokładnie, owinąć sznureczkiem i palić w różnych intencjach. Fajne jest faktycznie to, że mamy to wszystko pod nosem. Wielu ludzi burczy, gdy na przykład ja, jak jestem na jakichś targach i sprzedaję palo santo, to podchodzą do mnie prawdziwi Słowianie i mnie krytykują, bo sprzedaję nie nasze rzeczy. Słuchajcie, to wszystko jest nasze. Jesteśmy jedną wielką ziemią.
ludźmi, którzy żyją na tej ziemi i zamiast dzielić się takim gadaniem głupim, po prostu się połączmy i zrozummy, że jesteśmy w XXI wieku, mamy możliwości, latamy, jeździmy, pływamy. No po coś się tak dzieje i jakby nie widzę sensu biadolenia o tym, że co nasze słowiańskie jest lepsze, a co jakieś tam sprowadzane to dziadostwo. Słuchajcie, no nie, tak nie jest. No a jeśli tak uważasz, to też jakby tego Ci nie zabronię, wiadomo. Oczywiście jeszcze jedną rzecz chciałam podkreślić, że nie musimy wierzyć w te wszystkie rzeczy. Nie musimy, ale możemy. Jeśli nie masz tych narzędzi, druga część wykładu. <laughs> Jeśli nie masz takich narzędzi, a jednak właśnie też chcesz się oczyścić i chcesz po pracy wracasz zrąbany, nie wiem, zły dzień, takie rzeczy, to mamy naprawdę proste sposoby na oczyszczanie się. Jest to klaskanie. Oklaszczmy siebie, dom, wokół, całą przestrzeń. Obdzwońmy się. Dzwonek jest rozpraszaczem dźwięku. Grzechotki. Wszystkiego rodzaju dźwięki, które wydają hałas. Bęben. Wielu szamanów, wielu ludzi używa bębna. Po prostu chodzi o to, <clears throat> że my rozbijamy ten dźwięk i to czujemy wtedy, używając grzechotek, używając ruchu i dźwięku, no jakby oczyszczamy się. Nawet czasami robimy to niechcący, wiecie o co chodzi, że nie wiem, ucieszy się z czegoś i po prostu gdzieś ta radość z siebie wychodzi z automatu. Kolejną rzeczą jest sól. Po prostu sól, a po drugie mycie się. Wystarczy się umyć. Jakkolwiek to brzmi, zachęcam do mycia. Nie tylko dlatego, że tam pandemia czy coś, tylko po prostu wystarczy się umyć. Wracasz do domu, umyj się, zmyj z siebie ten badziew, który cię dzisiaj spotkał. Nie musi to być oczywiście badziew, no ale zakładam zły dzień, powiedzmy. Umyj się, umyj głowę, odłóż to wszystko tutaj, co masz, wiecie, zmyj to z siebie. Dobrze jest się wykąpać w soli, wymoczyć się w soli. Milion soli, milion teorii, więc jakby to, jaką sól wybierzesz do kąpieli, to już Twoja sprawa. Może to być jakaś kosmetyczna, wiecie, gotowa mieszanka, może to być sól himalajska, morska, błotna ze stawów skądś tam, nie wiem, wiecie, no wydeptana przez hipopotama, cokolwiek. Wy macie własny wewnętrzny kompas, który mówi Wam, co może być ok akurat dzisiaj. Kolejną rzeczą, co do kąpieli, też jest dobrze wymoczyć się, tylko nie przesadzajcie z ilością, bo to jakby to jest tylko ponoć. Chociaż ja już to robiłam, ale jakby nie chcę brać odpowiedzialności za to, że Wam coś się może stać i nie biorę. Cynamon. Do kąpieli wsypcie sobie odrobinę cynamonu i też się w nim wymoczcie. Ważne, żeby tutaj się wszystko dotkało i też ta energia gdzieś tam się przepuszcza. Jeszcze inną rzeczą może być siedzenie nad wodą. Woda to skarb, jak mówi mój syn. Woda to życie. Woda wyciąga z nas cały nagniecony, nagromadzony syf, jakby, nie wiem, to co nam gdzieś ciąży, wystarczy pójść nawet na jakiś osiedlowy staw i popatrzeć sobie na wodę i tu nie ma w ogóle żadnej, nie potrzeba naukowców, żeby udowodnić to, że tobie się robi po prostu lepiej, gdy popatrzysz na wodę. Niektórzy lubią patrzeć w ogień, w kominek, w ognisko. Ogień też oczyszcza, ogień, dym, wiecie, to wszystko w ogóle się łączy i jakby ma dużo sensu. Co jeszcze? Zapalenie świecy. Nie każdy właśnie lubi dym, więc wystarczy zapalić świeczkę z jakąś intencją. Można dalej, powtarzam, kupić takie kadzidła w płynie. No ja bardzo lubię te są robione pode mnie przez Agę. Tam macie też link na dole. W ogóle zasubskrybujcie mój kanał, jeśli Wam się to podoba. Nie chcę też tego przedłużać. Możecie sami sobie zrobić jakieś psikacze, możecie sobie dać intencje, nawet gdy opsikujecie się perfumami, to na przykład, no nie wiem, psikam się w intencji tego, że mnie chroni, oczyszcza. Wiecie, to jakby to, co Wy tam sobie założycie, to ma sens i jakby, bo Wy macie tę moc i tyle, no nie ma co tutaj za dużo opowiadać. Jeśli macie pytania jakieś, to dajcie znać. Ja bardzo lubię mówić o narzędziach, ja bardzo lubię dym, bardzo lubię kadzić, jak kaznodzieje, kazić. <laughs> Bardzo, bardzo polecam mieć jakieś takie narzędzie tego typu. A jeśli nie macie, to jeszcze raz klaszczemy, dzwonimy, grzechoczemy. Możemy krzyknąć, wtedy też wywalamy z siebie jakieś rzeczy. No i tak naprawdę ładujcie się dobrymi rzeczami, ładujcie się naturą, ładujcie się słońcem, ile wlezie. Jedzcie dobrze, dbajcie o siebie i słuchajcie, no nie jestem waszym coachem ani mentorem, ale po prostu im my wszyscy będziemy szczęśliwsi, tym ta cała nasza ziemia będzie szczęśliwsza. Finito.
W dzisiejszym odcinku wystąpił również Terminator, tam widzicie go podświetlonego pięknie i na przykład dla mnie to jest moje narzędzie, które mnie chroni.